Wow, ile elementów! Przytnij słomkę. Dołóż oś. Zrób siedzenie z czarnej sztucznej skóry i tektury. Odwróć pokrowiec. Pod spodem jest warstwa tektury. Teraz siedzenie jest na kołach. Na tyle jest logo Marinette. Teraz może się łatwiej poruszać. Grupa przyjaciół odpoczywała przy domu starości. Tu jesteśmy. Posiedźmy razem na świeżym powietrzu. Jak śmiesz! Stój, złodzieju! Marinette zaczyna go ścigać. Oddaj to natychmiast. Z tą babcią lepiej nie zadzierać. Pani torba jest bezpieczna. O, jesteś taka odważna. Dziękuję. Zrób laskę z drutu. Przymocuj na końcu koraliki. Laska jest gotowa. Robert uczy tutaj tańca. Kiedy gra na pianinie, wchodzi Marinette. Pomyślałam, że spróbuję tańca. O, to jest kurs dla zaawansowanych. Dam radę. Muszę sobie tylko przypomnieć, jak to się robi. Wow, jesteś w świetnej formie. Czy możemy spróbować bardziej skomplikowanych figur? Młody nauczyciel jest pod wrażeniem Marinette. Chętnie kiedyś znowu czegoś cię nauczę. Wrócę niedługo. Nie zapomnij swojej laski. Pa, do widzenia. Gdy tylko Biedronka usiadła, jej fotel się zepsuł. Nie martw się, Lalilu ci pomoże. Przymocuj łuki i owiń je sznurkiem. Postaż. Uszyj miękkie siedzenie. Zrób dużo otworów dziurkaczem. Wow, to wygląda wygodnie. Jest miły i słoneczny dzień na plaży. Huśtawka buja się na wietrze.
Ach, uwielbiam spędzać czas nad oceanem razem z moim pieskiem. Poczytam książkę, a ty pobiegaj. Jej pies coś wywąchał. Co to? Kokos? Dobry maluch. Dziękuję. Adrien przyszedł szukać Marinette. Weź koc, wieje wiatr. Zobacz, co mi przyniósł pies. Adrien rozbił kokosa i zrobił jej pyszny napój. To jest pyszne. Zmienię małą zabawkę w magiczny korzeń mandragory. Ma liście w kropki. Zrób długie korzenie z modeliny. Ta rzadka roślina ma magiczną moc. Marinette kocha pracować w ogródku. Pomaga jej kot. Dzięki, kolego. Zobacz, jak dużo już mam. Marinette przyniosła ziemię i wypełnia nią doniczki. Zobaczmy, co wyrośnie. Nasiono natychmiast zaczęło rosnąć. Co to? Mówiący korzeń? Jesteś tylko małym dzieckiem. Zajmę się tobą. Zrób ramkę szafki. Wszystko do siebie pasuje. Użyj koralików jako nóżek. Teraz dodaj wysokie półki. Ale ładny kolor. Postarz go. Półki są pełne magicznych wywarów i butelek. Marinette przyszła do apteki Madame Josette. Chciałabym znowu być młoda.
Mhm.
Zobaczmy tu. Możesz użyć magicznych kryształów solnych.
Hmm. Oh.
Czy to zadziała? Może. Ale tu jest napisane, że to mnie postarzy.
Hmm.
Przepraszam, to nie to. Sprawdzę w moim katalogu eliksirów. A, rozumiem. Potrzebujesz eliksiru młodości. Proszę. Wymieszaj z wodą i umyj się w nim. Nie wierzę, znowu jestem młoda. Josette, udało się. Miłego nowego życia.
Zróbmy maszynę do szycia ze starej zabawki, styropianu i kilku innych elementów takich jak te. Pokryj główną część piankoliną. Teraz pomaluj na czarno. Użyj części zegarka, żeby wypełnić resztę. Ta maszyna do szycia jest stara, ale nadal działa. Zobacz na ten prosty szew. Biedronka była kiedyś stylistką. Miała swoją własną markę, a interes szedł świetnie.
Oh.
Panno Biedronko, czy moja sukienka jest gotowa? Tak, patrz. Przymierzę ją. O, jest wspaniała. Czas na dodatki. Idealnie. Oto twój piesek. Będę do ciebie wracała. Możemy użyć tej butelki. Wypełnij zakrętkę balsamem. Na górze błyszczy drogi klejnot. Tylko Madame Josette takie sprzedaje. O, stały klient. Mam dość moich zmarszczek. Co jeszcze masz dla mnie? Będzie drogo. Stać mnie. Ach, to wystarczy. Josette zaczęła przyglądać swój towar. Nałóż ten balsam przed snem. Będziesz zachwycona. Dziękuję. Nałożyła balsam i poszła spać. Josette miała rację. Jest zachwycona. Zobaczmy, co my tu mamy. To wszystko, czego potrzebujemy. Użyj reszty, żeby zrobić okładkę. Wypełnij kartkami. Włóż pamiętnik do środka i nikt nie będzie mógł poznać twoich tajemnic. Marinette pobiegła do domu po świetnej randce z Adrienem. Ach, to był fajny dzień. Był jak sen.
Ooh.
Zapiszę wszystko w moim pamiętniku. Nie chcę niczego zapomnieć. Marinette zapisała wszystko, co myślała i czuła. Mam nadzieję, że Adrien będzie moją miłością na zawsze. Odświeżmy te stare buty.
Dodaj serca i trochę czerwonej farby. Biedronka może jeździć po Paryżu na swoich wrotkach. Na placu zabaw jest dziś tłoczno. Urządzimy zawody? Zobaczmy, kto najlepiej jeździ na wrotkach. Ja najpierw. Świetnie im idzie. Mogę się z wami pobawić? Tylko jeśli potrafisz jeździć tak dobrze jak my. Spróbuję. Ale Biedronka dopiero się uczy. Oj! Wszystko dobrze? Dziewczyna nie zostawi nowicjuszki samej. Pomaga Marinette, kiedy jeżdżą razem. Niezły trik! Wszyscy są pod wrażeniem. Witamy w drużynie. Gdzie poszły nasze biedronki? Znalazłam jedną. Chodźcie tu. Przymocuj plastikowy element do żyłki. Dodajmy dużo biedronek. Ta czerwono-czarna karuzela będzie wisiała nad kołyską. Mała Marinette raczkuje w kołysce. Karuzela! Chcę taką biedronkę. Może wracać do łóżka. Teraz codziennie będzie bawić się z tą biedronką. Mam nadzieję, że w snach też będziemy się bawić.